Technologia automatycznej identyfikacji w oparciu o technologię R F I D U H F pozwala na odczyt znacznika z dość znacznej odległości. Praktycznie w tej chwili potrafimy odczytać, zidentyfikować znacznik z odległości rzędu piętnastu metrów, a laboratoria już donoszą, że możemy to odczytywać z odległości nawet dwudziestu metrów. A co to oznacza? A to oznacza tyle, że na przykład podczas inwentaryzacji magazynu nie musimy widzieć znacznika, nie musimy go być blisko niego, możemy być właśnie w odległości rzędu kilku, kilkunastu metrów i możemy taki znacznik przeczytać. Znacznik, czyli tak jakby można powiedzieć odpowiednik kodu kreskowego albo kodu Q R, którego bardzo często znamy i spotykamy w, ży- w życiu codziennym. A skoro odczytujemy z odległości kilku czy kilkunastu metrów, to może do identyfikacji, automatycznej identyfikacji, inwentaryzacji wykorzystać maszynkę latającą, czyli drona. Mamy już takie zastosowania. Dron wyposażony w zestaw czytnik R F I D, który, który odpowiednio latając, odpowiednio nawigując po magazynie, czy to magazynie wewnętrznym, czy też magazynie zewnętrznym, przy okazji korzystając na przykład z G P S-a, może zarejestrować nam znaczniki, czyli krótko mówiąc może dokonać automatycznej identyfikacji, inwentaryzacji zasobów, inwentaryzacji magazynu. To przyszłość, ale drony coraz, coraz częściej wchodzą do naszego życia nie tylko jako dostarczyciele paczek czy przesyłek, ale właśnie w procesach produkcyjnych, w procesach magazynowych, bo informacja jest cenna. Informacja o naszych zasobach magazynowych to jest to, co jest cennego. Jeżeli wiemy, co mamy w magazynie, wiemy, gdzie to jest ułożone, to jest to informacja dla nas bezcenna. A w zdobywaniu tej informacji, w potwierdzaniu tego wszystkiego bardzo dobrze zaczynają sprawować się drony. Drony wykorzystujące znaczniki oraz czytniki R F I D.